Witam Was Goldfinch w najnowszej audycji, w której będziemy się przyglądać kolejnym sferom, obszarom kultury, <laughs> której zaznałem przez ostatnie tygodnie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania jeden film, jeden serial, jeden album muzyczny, a także jedno odkrycie muzyczne, a także chciałbym pogadać o beefie, który dzieje się na arenie hip-hopu amerykańskiego, amerykańskiego rapu, więc myślę, że będzie dość ciekawie. Zaczynajmy więc. Ostatnio oglądałem film Bękart. Bękart, czyli dwa słowa, Dania i western. Myślę, że taką dobrą rekomendacją do obejrzenia tego filmu będzie sama postać Madsa Mikkelsena, który jest aktorem niesamowitym, którego uwielbiam oglądać na ekranie przez jego taką surowość i subtelność w tej mimice twarzy. To, że ja potrafię jako widz odczytać różne spektrum emocji, podczas gdy oglądam jego boje na ekranie, to jest niesamowite. Bardzo to lubię w jego postaci. Jeśli chodzi o fabułę, o historię, to Bękart skupia się na opowieści Ludwika Kahlena, czyli byłego weterana wojennego, który postanawia założyć kolonię na wrzosowiskach w Jutlandii i otrzymuje zgodę króla na wykonanie tego zadania, tego celu. Jednak będzie musiał się on zmierzyć z właścicielem ziemskim, który nazywa się, aż nawet spojrzę, Frederick de Schinkel, a wszystko rozgrywa się w roku 1755. Chciałbym zacząć od tego, że scenariusz tego filmu jest wręcz perfekcyjny. Tam bohater ma konkretny cel, do którego zmierza, musi pokonać różne przeszkody z tego wynikające z tych antagonizmów, które rosną między właśnie na tej linii Schinkel i Kahlen. Po prostu mam wrażenie, że nie ma w tym filmie ani jednej zbędnej sceny. Po prostu czułem, że każda scena ma tutaj jakąś wartość, ma jakieś znaczenie, że po prostu scenariusz jest rzemieślniczo perfekcyjnie napisany. Troszeczkę fabuła przypomina takiego duńskiego Django, tylko właśnie nie w reżyserii Quentina Tarantino.
gdzie mamy właśnie te cięte jak brzytwa dialogi, gdzie mamy ciemny, czarny humor, który przyozdabia nam całą fabułę filmu, ale również drastyczność, brutalność, która się tutaj pojawia. I choć brutalność u Tarantino ma jakby wymiar taki komediowy, komiczny, tak tutaj zdecydowanie do śmiechu nam nie będzie. Jeśli już szukamy jakichś podobieństw między Django a Bękartem, to też mamy tarcia klasowe. Może jak w Django mieliśmy tarcia między rasami, między rasą ciemnoskórą a rasą białą, to w Bękarcie mamy ten konflikt między warstwą najuboższą a warstwą najbardziej zamożniejszą, między warstwą arystokratów, tak? I pośrodku tego konfliktu mamy właśnie Ludwika Kahlena, który jest trochę takim weteranem wojennym, który musi się tutaj odnaleźć w tej dziwnej sferze. Realizacyjnie jest niesamowicie. Zdjęcia, każdy kadr mógłbym sobie powiesić gdzieś w pokoju, tak to dobrze jest zrealizowane. Również sound design, no ten film słychać, tak, i to słychać na wielu płaszczyznach, wszelkie grzmoty, wszelki mróz, wszelki wicher, to wszystko się z tego filmu wylewa. Byłem niesamowicie pod wrażeniem, jak to wygląda. Jest to również opowieść o ambicji i ten film stara się odpowiedzieć, jakby zadaje nam takie pytania, czy warto czasami dążyć do celu, który sobie wyznaczymy, tak? Czy czasami cel, który sobie wyznaczyliśmy, już wcześniej zdobyliśmy i w zasadzie człowiek powinien szukać takiego świętego spokoju. No ten film zadaje różne pytania, tak? No i oczywiście też rysuje te konflikty między warstwami najniższymi, najwyższymi. Jest to też opowieść o zemście oczywiście. Naprawdę bardzo dobre, porządne kino, trzymające w napięciu, które ogląda się po prostu z pełnym zaangażowaniem. Serial, czyli Fallout, który wyszedł ostatnio na Amazon Prime. Jest to adaptacja gier wideo studia Bethesda i chyba przeżywamy jakiś taki mini renesans dobrych ekranizacji gier. Poprzednim razem był to The Last of Us, którego niestety jeszcze nie widziałem, ale zbierał bardzo dobre opinie. I teraz mamy do czynienia z Falloutem. Falloutem, który opowiada o postapokaliptycznej rzeczywistości, w której część społeczeństwa jakby zaszywa się pod ziemią w takich kryptach i żyje w takim utopijnym społeczeństwie, że wiecie, wszyscy mają porówno rozdzielone dobra, natomiast część społeczeństwa zostaje tam na powierzchni i musi jakoś sobie radzić z problemem, jakby z tym światem, który został po wojnie nuklearnej, tak? W tym serialu mamy takie trzy wątki tak naprawdę. Mamy wątek Lucy, która jest w sumie trochę taką główną bohaterką całej historii. I Lucy jest mieszkanką jednej z krypt. I ona ma pewien cel w tym serialu. Niestety nie mogę wam powiedzieć jaki, bo wam zaspoileruję pierwszy odcinek, ale ona musi kogoś znaleźć. I podczas właśnie tej podróży, podczas tych poszukiwań będzie musiała zmierzyć się z tym mrocznym światem powierzchni. Więc mamy bohaterkę, która jest właśnie wychowana w tych kryptach i musi zmierzyć się z pustkowiem, nuklearnym pustkowiem. Oprócz tego mamy drugi wątek, wątek Maximusa, czyli takiego gościa, który należy do Bractwa Stali, które powiedzmy szuka jakichś artefaktów. Jakby w skrócie to bractwo, przynajmniej na papierze, chce jakby utrzymać spokój na powierzchni, na tym pustkowiu. Tak szczerze powiedziawszy, nawet po obejrzeniu tego serialu nie do końca jakby rozumiem cel tego bractwa, ale daję taki kredyt zaufania twórcom, że dowiem się tego na przestrzeni kolejnych sezonów. I mamy trzeci wątek, wątek Kupa, albo jak wolicie Ghula, który to Ghul jest Ghulem, czyli fantastyczną postacią, która jest nieśmiertelna, która tak naprawdę może żyć chyba wiele, wiele lat, z tego co zrozumiałem. No i mamy te właśnie trzy wątki, które się ze sobą przeplatają. I co z tego wynika? No wynika z tego bardzo wiele rzeczy, między innymi to, że dzięki pokazaniu właśnie tych bardzo różniących się od siebie postaci, serial skręca w różne hybrydy gatunkowe i oprócz bycia oczywiście takim filmem postapokaliptycznym, to ten serial też stara się skręcać w western, bo postać Ghula jest rewolwerowcem i nieraz używa tutaj swoich pistolecików, żeby troszeczkę się pobrudzić, że tak powiem. Też ma ten serial pewne motywy kina wojennego, kina fantasy, bo mamy tam różne jakieś stwory niestworzone.
I co najciekawsze, serial też bardzo mocno korzysta z czarnej komedii. Więc mamy tam mroczny humor przepełniony brutalnością, bardzo przesadzoną brutalnością, która myślę, że część widzów odstraszy, a część do siebie przytuli. Myślę, że jest to zdecydowanie serial dla fanów gier falloutowych, ale również osoby takie jak ja, czyli osoby, które z tą marką niewiele miały nigdy wspólnego, znajdą też coś tam dla siebie. Czy serial jest idealny? Nie. Uważam, że pod względem jakby inscenizacji niektórych scen, czy rozwiązań fabularnych, to, że czasami wszystko jest mi tłumaczone w dialogu, to, że twórcy właśnie używają takich pewnych skrótów, takich ułatwień. Mam wrażenie, że czasami ten serial traci. Plus nie jestem przekonany do końca do gry aktorskiej jakby aktora, który wciela się w rolę Maximusa. To jest taki mój jeden z większych problemów, ale poza tym realizacyjnie jest naprawdę dobrze. Jakby ten serial wygląda dobrze, widać, że wpakowano w tą produkcję bardzo mnóstwo kasy, kadry są ładne, efekty specjalne nie drażnią oczu. Do czego mógłbym się zarzucić, jakby do czego mógłbym się przyczepić, to fakt, że czasami za bardzo twórcy używają niektórych motywów muzycznych, które są czasami na przykład zbędne w niektórych scenach i są tylko jakąś funkcją wypełniającą całą scenę i to mi trochę czasami przeszkadza. Ale też co ciekawe, bo jakby serial jest zdecydowanie produkcją rozrywkową, ale też stara się poruszyć dość ważne kwestie w związku z właśnie potencjalnym konfliktem nuklearnym. Ten serial też stara się odpowiedzieć na pytanie, co by było gdyby takie bomby atomowe powybuchały, jak społeczeństwo by się zachowało. O tym jest ten serial, ale ten serial również jest o trudnych wyborach, o tym, że czasami musimy podejmować wybory, które niekoniecznie niosą ze sobą dobre konsekwencje, że po prostu czasami człowiek jest postawiony w sytuacjach, w których nie może podjąć odpowiedniego wyboru bez jakichkolwiek złych, negatywnych konsekwencji. Bardzo fajny serial, daję mu pasa na kolejny sezon i mam nadzieję, że jeszcze bardziej rozbuduje ten świat falloutowy, bo ten wydaje się naprawdę ciekawy i jeszcze nie do końca zbadany. Album Cowboy Carter Beyoncé.
Jakby ten album wyszedł już trochę tygodni temu, ale stwierdziłem, że nawiążę do niego, ponieważ jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobry. Co ciekawe, po pierwszym przesłuchaniu nie byłem aż tak pewny oceny i raczej moja opinia skręcała w stronę, no, że jest to ok album, ale niczym mnie szczególnym nie przekonał. Ale po kilku kolejnych odsłuchaniach przekonałem się do konwencji country, którą oferuje Beyoncé. Country, które skręca w różne gatunki. Skręca w gatunki popu, dance popu, skręca w rap oczywiście, bo Beyoncé też umie dość konkretnie rapować. Myślę, że album powinien wam się spodobać już od pierwszego utworu, czyli od American Requiem, który jest wręcz idealnym, niesamowitym, perfekcyjnym wręcz rozpoczęciem płyty, bardzo epickim, monumentalnym. Później skręcimy sobie w covery takich utworów jak Blackbird, Beatlesów czy Jolene Dolly Parton. Obydwa wydają mi się ciekawe w wariacji Beyoncé i podoba mi się kilka zmian lirycznych, które Beyoncé tam wprowadza w tych utworach. Również single, które promowały ten album, czyli Sixteen Carriages i Texas Hold'em, są super, bardzo mocno nawiązują do tego typowego amerykańskiego country. Daughter, które jest znowu pompatyczne, monumentalne, pokazuje silny wokal Beyoncé. Levi's Jeans z featem Posta Malona, w którym Post Malone nareszcie nie używa autotuna, tylko możemy słyszeć jego krystaliczny, piękny głos. No, rzadko coś takiego się zdarza, więc warto dać szansę temu utworowi. I również też utwory, które nie są do końca w konwencji country, czyli właśnie Spaghetti, które jest typowym utworem rapowym, czy Jaja, Riverdance, czy też Tyrant, Sweet Honey Buckin. Wszystkie te utwory są niesamowite, są brzmieniowo perfekcyjne i obiecuję wam, że nóżka się wam pobuja do tych utworów mus. Mi się ten album podobał, uważam, że w bardzo ciekawy sposób łamie konwencję country i miesza ją z typowym dla Beyoncé wokalem i gatunkami, w których ta artystka się kręci. Odkrycie. Stwierdziłem, że w tych moich audycjach, oprócz jakby recenzji, będę mówił o odkryciach i ostatnio odkryłem trochę przy pomocy Anthony'ego Fantano, czyli osoby, która Jest, wydaje mi się, chyba taką najbardziej znaną osobą recenzującą albumy muzyczne w sieci. No dowiedziałem się, że gość, który jakby jest ze Stanów Zjednoczonych, słucha polskiego artysty, który nazywa się, uwaga, Franek Warzywa i Młody Budda. I obiecuję wam, że jak sprawdzicie Franka Warzywę, to z pewnością doznacie czegoś odkrywczego, nowatorskiego, innego, dziwnego i przede wszystkim zabawnego. To jest hit. To jest hit. To moje odkrycie. Jakby Franek Warzywa zrobił dwie epki. W tym roku wydał epkę Komputer dość niedawno, która jest niesamowita, a w ubiegłym roku epkę Wykopki. No i co jest takiego niezwykłego w Franku Warzywie? Pewnie się zapytacie. No, Franek Warzywa ogólnie w swojej pierwszej epce przykładowo śpiewa o burakach, o tym, że jest święto ziemniaka i że lubi ziemniaki, że chce wyhodować największego pomidora na świecie, że jedzie na wykopki w maju. No, to jest ogólnie twórczość Franka Warzywa i albo wam to siądzie, ta konwencja dość komediowa, śmieszna, jeszcze z tym takim specyficznym wokalem, głosem tego wykonawcy, no albo stwierdzicie, że jest to totalnie nie wasza bajka i raczej będziecie się z tego nabijać niż śmiać, ale ja się z tego śmieję, bo uważam, że jest to oryginalne, zabawne i kurczę, dobrze, dobrze brzmi i też tekstowo, jakby lirycznie w konwencji, którą oferuje ten wykonawca, to działa i to ma sens, więc jakby jestem kupiony totalnie i czekam na pełen album, już nie na epki, bo epki już były. Chcę duży, potężny album od Franka Warzywa i Młodego Buddy. I pogadajmy o ostatniej rzeczy, o której jest no, dość głośno, czyli o beefie między Kendrickiem Lamarem i Drake'iem. Jak ktoś nie wie, to kilka miesięcy temu Kendrick nawinął na jednym utworze, a żeby być bardziej szczegółowym, na utworze Like That, nawinął taki wers wycelowany w stronę Drake'a, w którym go zdisował. No i to wywołało lawinę disów jakby wycelowanych w stronę Drake'a, jednego z najbardziej chyba popularnych pop artystów. No i co? I co się stało? No, Kanye West też nagrał dissa. Rick Ross, też taki raper, nagrał dissa. Ogólnie wszyscy nagrywali dissa na Drake'a. I co się stało? No i Drake no, wydał w końcu diss track pod tytułem Push-Ups, gdzie Stara się zdisować wszystkich i odeprzeć wszystkie tutaj rzeczy, które są na niego mówione. I nagrał jeszcze inny diss track, który nazywa się Tailor Made Freestyle, który jest ukierunkowany w stronę tylko i wyłącznie Kendricka Lamara. I Tailor Made Freestyle jest bardzo dziwną rzeczą, ponieważ Drake zdecydował się na bardzo ryzykowny ruch i postanowił użyć AI, głosu AI Tupaka. Tupaka. Tego Tupaka. Tupaka, który nie żyje. I użył głos AI Snoop Dogga, który żyje. I troszeczkę jakby nie rozumiem tej konwencji, którą tutaj zaoferował Drake. No i no, znaczy odpowiedź jest bardzo prosta. Po prostu on za wszelką cenę chce, żeby Kendrick Lamar mu odpowiedział. Tylko tutaj pojawia się takie pytanie, czy Drake na pewno chce, żeby <laughs> Kendrick Lamar mu odpowiedział w diss tracku. Bo jeśli nie wiecie, jeśli nie śledzicie tutaj tych takich starć między raperami i tak dalej, to musicie wiedzieć, że jakby Drake no, nie jest aż tak dobrym lirycznym raperem w porównaniu do Kendricka, który no, jeśli popatrzycie sobie na poprzednie jego albumy, na Damn, na Good Kid, Mad City, na te wszystkie w sumie albumy, to on potrafi naprawdę dobrze napisać tekst, plus w tym tekście ukryć kilka nawiązań, metafor i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie wiem, czy Drake tak bardzo chce prowokować Kendricka. Znaczy fakt faktem to Kendrick zaczął cały chaos z tym związany. Tylko że no Kendrick chyba może, bo no jest na tyle uzdolniony, że po prostu wiecie, no kto mu podskoczy. Ale może Drake ma coś przygotowanego na Kendricka, kto wie, ale wątpię, wątpię. Pamiętacie, jak skończyło się jakby pojedynek między Drake'iem a Pushą T? No śmiercią Drake'a tak naprawdę, bo Pusha T nagrał swego czasu takiego dość mocarnego dissa na Drake'a, którego nazwał Son of Adidon, gdzie dosłownie w tym dissie stwierdza fakty, w którym no, ojciec zostawił Drake'a i Drake też jakby na wzór tego ojca zostawił swoje dziecko, które spłodził z gwiazdą porno. Tak w skrócie jakby to była treść tego dissa. Chyba że coś pomyliłem, ale mam nadzieję, że nie. No więc dzieją się rzeczy. Co ja na ten temat uważam? Uważam, że Kendrick nie musiał jakby celować tych słów w kierunku Drake'a, jakby nie wiem, czy to było konieczne.
Ale z drugiej strony chyba może, tak jak już wspominałem, ponieważ jest na tyle uzdolniony lirycznie, że tak jak powiedziałem, kto mu podskoczy, chłop może sobie powiedzieć wszystko tak naprawdę i nie ponieść za to żadnych konsekwencji. I wydaje mi się, że Drake na tym ucierpi. Wydaje mi się, że Drake na tym ucierpi. Wydaje mi się, że w momencie, gdy Kendrick wyda tą swoją odpowiedź na te wszystkie rzeczy, które tutaj Drake nagrał, no może się zrobić gorąco i może już nie będzie czego zbierać, ale nie wiem, obserwuję to nadal z czystej ciekawości, jak się sytuacja rozwinie. A żebyście wiedzieli, jak rozwijają się te sytuacje, co oglądać, co słuchać i tak dalej, no to subskrybujcie, lajkujcie, obserwujcie na TikTokach, Instagramach i innych social mediach, które macie tam na dole, w dół. I co? Widzimy się następnym razem. Cześć i czołem. Papatki.